Szanowni Państwo, usłyszeliśmy tutaj na samym początku o kryzysie praworządności, kryzysie demokracji i o tym, jak ten problem rozwiązać. Moim zdaniem warto byłoby też się zastanowić, skąd ten kryzys się wziął, skąd te kryzysy się biorą. Skąd taka sytuacja, że społeczeństwo w pewnym zakresie pozostaje bierne na to, co dzieje się z Trybunałem Konstytucyjnym, Sądem Najwyższym, sądownictwem. I moja odpowiedź na to pytanie jest taka. Kryzys praworządności, kryzys demokracji, przyzwyczajenie do tego, że łamie się prawo i łamie się konstytucję bezkarnie, zaczyna się już w szkole. Szkoła, polska szkoła wypuszcza w świat obywatela znieczulonego na nieprzestrzeganie prawa. Uczniowie, kończąc szkołę, mówią: tam nas nauczono, że prawo nic nie znaczy, że rację ma ten, kto jest silniejszy, a prawo jest tylko na papierze i przestrzegane jest tylko wtedy, kiedy jest to wygodne dla tych, którzy mają władzę. Żeby temu przeciwdziałać, należy wprowadzić zmiany systemowe. Obecnie są rozwiązania, które pozwalają interweniować wówczas, kiedy prawa uczniów i uczennic są naruszane, ale to za mało. My, działając jako stowarzyszenie w koalicji SOS dla Edukacji, zaproponowaliśmy ustawę o prawach ucznia. Ta ustawa jest potrzebna z kilku względów. Po pierwsze, to symboliczne zaakcentowanie tego, że przestajemy widzieć szkołę z perspektywy tylko finansowania, tylko kwestii budżetowych, ale że dostrzegamy tam najważniejszych, czyli uczniów i uczennice. To jest bardzo istotne. Po drugie, jeśli chodzi o stosowanie prawa przez osoby, które nie są prawnikami, czyli przez dyrektorów szkół i przez nauczycieli, potrzeba jasnych przepisów. I tak jak mamy ustawę o prawach pacjenta, gdzie prostym językiem pokazano, napisano o prawach pacjenta, tak samo potrzebujemy takiej ustawy napisanej prostym językiem o prawach ucznia. Obecnie, żeby ustalić, czy uczeń ma prawo do tego czy innego zachowania, albo czy nauczyciel, czy szkoła mogą do czegoś zmuszać, trzeba się bardzo namęczyć nad interpretacją przepisów, z kilku różnych aktów prawnych wywodzić normy prawne. To jest skomplikowane i często nieprzekonujące. Uczniowie, rodzice mówią, chcemy w szkole pokazać konkretny przepis, który mówi, że tak wolno, a tak nie wolno. Stąd właśnie pomysł na ustawę o prawach ucznia, która by tę tematykę regulowała. I obok tej ustawy o prawach ucznia postulujemy powołanie Ogólnopolskiej Instytucji Rzecznika Praw Ucznia. Mamy obecnie w Polsce Rzecznika Praw Obywatelskich, Rzecznika Praw Dziecka, Rzecznika Praw Pacjenta, Rzeczników Praw Konsumenta w każdym powiecie, Rzecznika Praw Pasażera Kolei, Rzecznika Praw Pasażera Urzędu Lotnictwa Cywilnego, Rzecznika Finansowego.
Ponad 4,5 miliona obywateli nie ma swojego rzecznika i są to uczennice i uczniowie. To są podmioty najsłabiej chronione w polskim systemie. To są dzieci, którym właśnie taki rzecznik by się bardzo przydał, bo to są osoby, które często nie są w stanie same zabrać głosu w sytuacjach, kiedy łamie się ich prawa, a państwo zostawia ich z tym problemem same. W obecnym systemie prawa ucznia są włączone do systemu nadzoru pedagogicznego, który, jak wiemy, interesuje się głównie tym, czy podstawa programowa jest realizowana, albo, jak pamiętam taką sytuację, jakie książki są w szkolnych bibliotekach, taką kwerendę kiedyś nakazano prowadzić kuratorom oświaty. A zapomina się, że w tym nadzorze pedagogicznym jest też troska o prawa ucznia, o to, czy uczniowie są właściwie oceniani, czy nie stosuje się wobec nich przemocy psychicznej, czy zajęcia są odpowiednio rozłożone, czy nie ma przemęczenia uczniów. O tym wszystkim się zapomina. Stąd potrzeba tego, żeby na poziomie ogólnopolskim taki rzecznik praw ucznia istniał, również znów w takim trochę symbolicznym wymiarze, żeby tę problematykę zaakcentować. I na koniec chciałbym powiedzieć słowo do moich rówieśników, tych trochę starszych i tych trochę młodszych. Nie śpijcie, bo was przegłosują. To hasło, które jest tutaj dzisiaj z nami i podczas całego tego święta wolności, niech będzie z wami aż do tegorocznych wyborów parlamentarnych. I bardzo zachęcam do tego, żebyśmy my jako młodzi na te wybory poszli i zagłosowali, żeby nas nie przegłosowano, żeby głos młodego pokolenia był słyszany również w tym wymiarze. I pamiętajcie o tym, że tutaj w tych różnych kręgach, w których się dyskutuje o tym, co w Polsce po wyborach, jest też wasz głos, głos dzieci i młodzieży. I to już nie będzie tak, że szkołę urządzą nam dorośli. Tutaj wasze problemy, o których nam często mówicie, będą brane pod uwagę i to jest moja deklaracja dla was, jako gwarancja tego, że szkoła po wyborach, którą będziemy tworzyć, będzie szkołą waszą, która będzie pamiętała o tym, że to wy jesteście w niej istotni i która będzie widziała was podmiot edukacji, a nie przedmiot tej edukacji. Dziękuję.